dwudziestego siódmego marca w Chęcinach siedemdziesięciu ochotników wyjątkowej scenerii na rynku w Chęcinach u podnóża Zamku Królewskiego wstąpiło w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. czterdziestu z nich przeżywało moment złożenia uroczystej przysięgi na wierność Rzeczypospolitej Polskiej. Organizatorem wydarzenia był dowódca dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej pułkownik Piotr Hałys przy współpracy z burmistrzem gminy miasta Chęciny Robertem Jaworskim.
Ważne wydarzenie dla mieszkańców, dla całej społeczności lokalnej. Przysięga Wojsk Obrony Terytorialnej. Wydarzenie, myślę, że historyczne dla nas. Wynika przede wszystkim z dobrej współpracy z dziesiątą Świętokrzyską Brygadą Wojsk Obrony Terytorialnej, ale to również miejsce, historyczne miejsce. Tu patrzą na nas wieki w cieniu Królewskiego Zamku w Chęcinach. Myślę, że to miejsce dodaje takiego dostojeństwa i jest związane przede wszystkim z historią militarną, z historią rycerstwa w późniejszych okresach historycznych, również z kadrówką, z wojskiem, z udziałem w różnych zrywach narodowych mieszkańców.
Uroczystość poprzedziła msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Bartłomieja, której przewodniczył kapelan dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej ksiądz pułkownik Grzegorz Kamiński. Słowa uznania dla żołnierzy wyraził także dziekan dekanatu chęcińskiego ksiądz Jan Kukowski.
Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie.
Po mszy świętej odbył się koncert chóru garnizonowego z Kielc pod dyrekcją Edyty Bobryk.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy kwitły łzy. Szli, by walczyć o swój dom wśród zielonych gór, o nowy dzień.
Biało-czerwona flaga wciągnięta na maszt przy śpiewanych słowach Mazurka Dąbrowskiego wzmocniła poczucie przeżywanej chwili. Wojskowa uroczystość zgromadziła na rynku w Chęcinach wielu znamienitych gości. Moment przysięgi przeżywali wspólnie z żołnierzami świętokrzyscy parlamentarzyści Krzysztof Lipiec, Agata Wojtyszek i Krzysztof Słoń, marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Będkowski, starosta kielecki Mirosław Gębski, burmistrz gminy i miasta Chęciny Robert Jaworski, przewodniczący Rady Miejskiej w Chęcinach Tomasz Szczepanik oraz przedstawiciele instytucji resortowych oraz służb mundurowych. Wszyscy goście podkreślali, że dziś patrząc na sytuację w Ukrainie widzimy, jak ważne są siły zbrojne i ludzie gotowi do walki w obronie ojczyzny.
Od dwunastego marca ochotnicy odbywali szkolenie pod okiem doświadczonych instruktorów. Poznali podstawy strzelania, udzielania pierwszej pomocy, topografii, ewakuacji rannego z pola walki, musztry i wielu innych niezbędnych umiejętności, które musieli zaliczyć podczas dwudziestoczterogodzinnego sprawdzianu końcowego na terenie Ośrodka Szkolenia Poligonowego w Nowej Dębie. Słowa przysięgi wypowiedziało czterdziestu ochotników.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Stać na straży Konstytucji. Stać na straży Konstytucji. Strzec honoru żołnierza polskiego. Strzec honoru żołnierza polskiego. Sztandaru wojskowego bronić. Sztandaru wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie. Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie. Krwi własnej ani życia nie szczędzić. Krwi własnej ani życia nie szczędzić. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Moment składanej przysięgi był niezwykle ważny dla przyszłych żołnierzy, ale także dla ich rodzin oraz przedstawicieli zgromadzonych władz.
Dla mnie jest, przysięga jest obietnicą, że będę służyć wiernie ojczyźnie, kraju.
No, sprawą taką bardzo ważną, myślę, że dla każdego Polaka.
Ważnym punktem uroczystości było również przypomnienie treści przysięgi obowiązującej w Armii Krajowej od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, którą odczytał Dionizy Krawczyński.
Stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli, walczyć ze wszystkich sił, aż do utraty mego życia.
Do grona żołnierzy przystąpiło również trzydziestu rezerwistów, którzy mają już za sobą odbytą kiedyś służbę wojskową. O potrzebie dbania o bezpieczeństwo naszej Rzeczypospolitej Polskiej i szkolenia nowych żołnierzy mówił pułkownik Piotr Hałys, dowódca dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
To najważniejszy moment dla żołnierza, ponieważ to początek ich służby wojskowej. Początek służby wojskowej, który wieńczy okres szesnastodniowego szkolenia, ale także otwiera przed nimi kolejne perspektywy szkoleń, a także służby społeczeństwu, bo dlatego tutaj się znaleźli.
Wydarzeniu towarzyszył pokaz musztry paradnej uczniów klas mundurowych szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach oraz prezentacja sprzętu będącego na wyposażeniu brygady.